Radość z dobrze wykonanej pracy, integracja i wspaniała zabawa do późnych godzin. Mieszkańcy gminy Ciasna oraz przybyli goście przy licznych atrakcjach świętowali zakończenie prac polowych podczas dożynek w Glinicy. Niedzielne obchody rozpoczęli podziękowaniem za tegoroczne plony w kościele pod wezwaniem świętego Józefa.
Rolnik uprawia, sieje i modli się, żeby Bozia dała pogody i o dobry urodzaj. To jest święto rolników, którzy nam produkują żywność i my z tego żyjemy. I my jako mieszkańcy gminy Ciasna towarzyszymy rolnikom i cieszymy się bardzo, że rolnictwo tutaj jeszcze jest.
Tego dnia ulicami miejscowości przejechał kolorowy i wesoły korowód, w którym sołectwa gminy Ciasna prezentowały wykonane z rozmaitych zbóż i kwiatów oraz wymagające ogromu pracy korony dożynkowe.
Najpierw trzeba nazbierać zboże w, w odpowiednim czasie, żeby to zboże sobie przeschło. I to się już zaczyna w tym roku bardzo wcześnie, bo to już było koniec maja, początek czerwca. I później właśnie z tego zboża przygotowanego zrobić właśnie koronę. Trzeba się pospotykać, trzeba poplanować i później wspólnymi siłami gdzieś tam w każdej wiosce myślę, że, że taka korona powstaje.
Przygotowania to trwały już prawie dwa miesiące, wolniutko, bo to wiadomo, każda robiła po wiązeczce, a te artystki takie, które już naprawdę mają talenty w rękach, one to robiły, a myśmy z Kasią przygotowywały im małe wiązki, które one wkładały na koronę. No jest to pracochłonne, no ale, ale też jest na swój sposób, możemy się spotkać, porozmawiać, kawkę wypić, jakieś ciastko. Jest bardzo sympatycznie, poplotkować możemy.
Mnie się przypomina, jak moja babcia opowiadała, jak kiedyś kobiety spotykały się przy skubaniu pierza. To była dla nich praca oczywiście, ale i rozrywka, i poplotkowanie, i takie natankowanie tej kobiecości trochę. I to chyba na tej zasadzie u nas też działa.
Podczas pochodu zachwycały także pięknie przyozdobione domostwa i ulice oraz stroje uczestników i z fantazją przystrojone wozy.
Myśmy przygotowały pasiekę. Były ule, był miodzik, była maszyna do kręcenia miodu, pszczółki były i byli pszczelarze. To jest satysfakcja, jak się to wszystkim podoba, jak nam brawa biją, czy tam pokiwają. To jest coś wspaniałego.
Przygotowaliśmy korowód w stylu lat P R L u. Stara sypialnia była, było duże łożo, szafa stara. Także wydaje mi się, że pomysł był bardzo fajny.
Dla zabawy. No i tak tradycja no mówi, żeby, żeby się było przyłączyć.
Po przejściu barwnego korowodu na miejsce wspólnej biesiady nastąpiło uroczyste przekazanie chleba dożynkowego. Owoc pracy rąk rolników to nieodłączny symbol świętowania.
Symbolika chleba jest w naszej śląskiej i polskiej tradycji bardzo bogata, to znaczy urodzaj, gościnność, dostatek i pomyślność. Także przekazując chleby dożynkowe życzyliśmy tego wszystkiego osobom, które te chleby dostały od nas.
Podczas święta plonów podziękowano rolnikom za trud i poświęcenie, jaki wkładają w codzienną pracę na roli.
Gospodarstwo prowadzimy, mamy produkcję roślinną, rzepak i zboża. Plony były w tym roku no, średnie, w wyniku czego była susza i przymrozki wiosenne, które ograniczyły te plony.
Mamy też produkcję zwierzęcą, więc nasze gospodarstwo jest takie mieszane. Co wyhodujemy, to, to zwierzęta zjedzą.
Plony gorsze od półtorej do dwóch ton mniej jak, jak inne lata, nie? No ale dobrze, że było zebrać to bez żadnych tam jakichś gradów. Monos to minęło nas, nasze rejony, nie? I teraz tak samo jest dalej sucho, rzepaki my posioli, nic nie, nie wzejdzie, bo, bo nie ma wody, nie? To jest praca pod chmurką, nie? Tu jest wszystko na dworze, nie? Ale wszystko zależy od pogody.
Tegoroczne dożynki w Glinicy obfitowały w rozmaite atrakcje. Od zabaw dla dzieci na dmuchańcach, przez wesołe miasteczko, po możliwość odwiedzenia stoisk z pysznościami i gadżetami. Natomiast czas umilały liczne występy lokalnych artystów.
Te wszystkie lokalne imprezy bardzo mnie interesują, szczególnie że przed chwilką grała tutaj orkiestra z Ciasnej, którą prowadzi mój kolega, mój uczeń Tomasz Onysek. Występ orkiestry oczywiście znakomicie, no, bardzo fajnie sobie radzą koledzy. Natomiast jak chodzi o całą imprezę, fantastycznie zorganizowana.
Dożynki to wielowiekowa tradycja polskiej wsi. Na przestrzeni wieków uroczystości święta plonów zmieniały swój charakter.
Pierwotnie tradycja dożynkowa została zapoczątkowana i wywodzi się z szesnastego wieku. I wtedy onegdaj była dedykowana czy poświęcona wyłącznie chłopom pańszczyźnianym czy folwarcznianym, gdzie dziedzic w podziękowaniu za ich ciężką pracę chciał i robił gest w ich stronę. Jak jest dzisiaj? Oczywiście mamy przepiękne święto rolników, gdzie symbolem jest ten święty chleb upieczony z tegorocznych plonów. Natomiast zamieniło się to, tak jak Państwo słyszą w tle, hej sokoły, w piękną imprezę, w piękne obchody coroczne podsumowania lata. To łączy społeczność lokalną.
I takie inicjatywy zawsze warto wspierać.
Przygotowanie tegorocznych dożynek było efektem współpracy i zaangażowania wielu osób.
Chcieliśmy właśnie, żeby w tym roku w Glinicy, w naszej właśnie naszej Glinicy, żeby dożynki były naprawdę fajne i takie kolorowe. Możemy zachęcić właśnie resztę, żeby przyjechali właśnie do naszej wsi, tutaj do Glinicy i żeby zobaczyli, jak to właśnie wygląda u nas.
Bardzo dużo pracy nas kosztowało, cały tydzień tutaj pracowaliśmy. Napisaliśmy plan, jak ulice mają co robić, no i sołectwo Glinica się zorganizowała, że naprawdę jestem bardzo dumna z mieszkańców i bardzo za to dziękuję.
Ja mówię, ja mówię, na niebie milion gwiazd.
Wieczorem na scenie zaprezentowały się zespoły Bieruńskie Bajery, Folk Lady
Ludzie, wtedy kiedy pada deszcz, jak się bawią ludzie, gdy kochają się.
i Mirek Jędrowski Show. Uczestnikom tegorocznych obchodów Święta Plonów towarzyszyła doskonała atmosfera, dobre nastroje i pozytywna energia.